Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy z Dzieciakiem w Max Payne. Nagrywam po raz drugi. Przedtem nagrałem 18 minut, tym razem też się postaram 18. Postaram się wgrać te 300 MB. Drugi raz nagrywam, ponieważ miałem przedtem problem z jakimś bzyczeniem. Ale teraz to naprawiłem i postanowiłem tamto usunąć i od nowa zacząć. Musiałem przejść od nowa gierkę. Więc jeśli coś się zmieniło w nabojach, to się nie dziwcie. Musiałem przejść od nowa, ponieważ nie miałem save'a, bo już się zasejwowałem tam daleko. Bardzo daleko. No tak, no to gramy. Wchodzimy. Szkoda, prawdę mówiąc, że tam to usunąłem i ogólnie już były szumy, bo kilka śmiesznych akcji było. Dobrze. Jedziemy ich. Myślę, że pojedziemy ich z shotguna. Gdzie oni są tu? Kurde. Coś nie mam cela. Hach, dostał. Ładnie. Kiedy ja zacząłem lecieć. O kurde. HP straciłem. Dużo. Dobra, jedziemy. O lol, nie te drzwi. Ale głowa Max Payne'a nie boli. Dobra, muszę powiedzieć, że się coś zmieniło. Przedtem tu miałem gościa w poprzednim. Dobra. Ile już nagraliśmy? 2 minuty. Leci szybko. Środki przeciwbólowe. To mamy włączyć i idziemy dalej. Okej. Dobra. Którędy trzeba iść? Musimy teraz dojść do takiego żółtego pociągu oraz właśnie tym pociągiem rozwalimy to. Tam będzie dużo ludu. Ale jesteśmy gotowi, prawda? Na rozpierdzielkę. Z shotgunem.
Tak, no. Będę dużo chodził z shotgunem. Zobaczymy, coś chcę sprawdzić, bo widziałem w opcjach, że jest najlepsza broń wyciągając wciśniesz G. O więc najlepsza broń to shotgun. Jak na razie w moim ekwipunku, bo jak się wciska G, to ci wyjmuje gościu najlepszą broń. No i dobra, git. Na chwilę się muszę zamknąć. I jeb! Dobra. Sorry, katar mam. Jest 10. godzina. Wow, zanim to mi się zrenderuje jakąś godzinę, pewnie się będzie renderować. Plus do tego wgrywanie na YouTube'a te 300 megabajtów pewnie znowu. No dobra, co tam. Sam wybrałem taką drogę, chociaż nie wiem, czy teraz nie nagram 15 minut. Cholera. Tu mnie przedtem prawie ściągnęli, jak przedtem nagrałem. A teraz mnie ściągną. Kurde. Fuck you. Cholera. Coś źle zgrałem. Dobra, gdzie my jesteśmy? Ja pierdzielę. Zastrzelę się zaraz. Spotkamy się tam. Dobra, można powiedzieć, że jestem tam, gdzie byłem. Zapiszę grę i jedziemy. Jest godzina 10:20. Łeb mnie boli. Gardło mnie boli. Nie wiem, co mnie jeszcze boli. Dobra, teraz muszę ich pojechać, inaczej być nie może. Cholera, znowu. Fuck you. Trochę taka siara. Tak zginąć dwa razy z rzędu, czy to jest trzeci, nie pamiętam. No ale... No przedtem to przeszłem bez problemu. A teraz... Cholera. Sorki. Ludziska, bo się tak zatrzymujemy ciągle w jednym momencie. Ale... No po prostu... No po prostu... No.
Dobra. Cholera, nie widzę tej kropki. O, tam jest dobra. Nie ogarniam trochę tej kropki, taka mała. Jeszcze tutaj ciemno. Dobra. Zaczniemy rozdział drugi. Na żywo z miejsca zbrodni. Część pierwsza. Amerykański sen. Dobrze. Jestem ciekaw, ile już nagrałem. Zardzewiałe drzwi prowadziły do opuszczonej części stacji zamkniętej od lat 40. Działo się tutaj coś bardzo niedobrego. Może dlatego Alex wybrał właśnie to miejsce na spotkanie? A może nie. Pamiętam, że coś takiego tam pisało. Cholera. Dobra, w środku. No cholera. Dobra. Zaraz wrócę, sprawdzę, ile już nagrałem. Dobrze, 7 minut już jest nagrane. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak mam, jak tam policzyłem, albo 8.
Co do diabła?
Cholera. Padnę. Zasejwuję się tutaj w ogóle. Mało HP, tak wiem, ale... No cóż. Tak bywa, że trzeba sobie poradzić. Poczekamy, aż nas troszkę uleczy. I będziemy mogli iść. Jeszcze raz się zasejwuję. Jakoś tak lubię być zabezpieczony. Ha, jeb, jak dostał. Ładnie. I leżeć, psie. To jest twoja rola w tym filmie. Cholera, mało co widzę. Nie wiem jak wy, ale mi do cholery jeszcze przyświeca monitor słońce, więc najfajniej nie jest. Lol, ale podsłuchajmy ich.
Na twoim miejscu ja wyjeżdżam. Nie zabezpieczyli stacji.
Niedobrze, tylko tego nam trzeba.
Gdzie się posuwasz, gnojku? Dobra, całkiem płynnie nam idzie ta seria. Muszę powiedzieć, nie mam żadnych problemów. Na szczęście nie ma żadnych komplikacji. Nie zajmują tak dużo jak w Zombie Vegasie. 100 ileś film 9-minutowy czy 10, a tutaj tak 60. Coś w tym stylu.
Co to do cholery było?
Jest łatwiej. Co tu do cholery było? <laughs> Max właśnie powiedział. Tak myślę, żeby tutaj odcinek zakończyć, ale chcę wam jeszcze pokazać, jak siebie goście zarąbią. Myszy, idziecie? Chodźcie, pomóżcie mi. Come on, let's go. Umiem angielski. Cholera, zobaczyli mnie. A chciałem wam pokazać, jak się zastrzelili nawzajem. Cóż, nie wyszło, zasejwuję się. Nie wyszło, przepraszam bardzo, ale tak bywa. Jeb. Jeb, jeb. Dobrze. 4. Poszło spać. Co to? Materiał wybuchowy, teraz tylko zapałki. I wszystko leci w górę. Dobra. Jestem ciekaw, czy na dole kilniemy jak w poprzednim odcinku. <laughs> Co, trudno jest na dole. Dobra. O, olbrzym. Właśnie, spróbujemy ich pojechać olbrzymem. Czy olbrzymem już nie wiem, bo tu piszę olbrzymy. To ja w końcu już nie wiem. Myszki. Czy szczury? Nie wiem już. Żal. Mogę się nabojami dostać. No i cholera, gdzie jest ta kropka? Dobra, mam.
Dobra. To już chyba gdzieś ponad 10 minut jest. I wywaliło mnie z gry. Ale to się dalej nagrywa. I git. No dobra. Myślę, że tu możemy skończyć. Chociaż. Co nam szkodzi? Możemy nagrać dłużej. Jak tutaj po kampie. <laughs> Nie no. Jak już będę kończył, to będę musiał coś jeszcze powiedzieć. Ważnego. Ej, dobra. Sorry, że się tak sejwuję, ale ja mam mało HP. O, zabiłem już. Dwóch chyba. <laughs> Oj, debilu. Ty myślisz, że ja tam przyjdę czy coś? Jakbym miał całe HP, to bym poszedł na nich nawet z łomem, ale jako już HP nie mam, to na nich nie pójdę. Dostał? Chyba nie. Musiałem na chwilkę przerwać, ponieważ o, stoję, duszę go nogą, a on już pada. Szkoda, że tutaj nie mam karabinku. I go nieźle zjechał. Ich tam jest trzech, świetnie, jeszcze lepiej. Padł. Yeah. Tak się gra, bitches. No dobra. Myślę, żeby zaraz zakończyć ten odcinek. Może jak tych trzech zjadę. O ile oni mnie nie zjadą. Dobrze, to zakończę. Dobra, właściwie to już mogę coś powiedzieć. Zapraszam na stronę jakże bardzo miłego studia Klan Ognia. Link do strony tego studia jest w opisie. Są jeszcze 4 wolne miejsca, więc bardzo zapraszam. Jeśli zainteresowałeś się tym studiem, to wejdź na stronę, złóż podanie. No i nie wiem co jeszcze. Czekaj na odpowiedź każdego z użytkowników, bo każdy ma prawo głosowania. Nie, że szef zadecyduje, no to tyle, już przyjąłem tę na stówkę, nie? Tak nie jest. Dobra, myślę, że już padli wszyscy.
I mogę zakończyć ten odcinek. Dobra, tak, chyba padli wszyscy. Więc pozdrawiam, no i do następnego odcinka. Narka.